Witam Was serdecznie, kochani. Za chwileczkę pokażę Wam pudełko z Pure Beauty White Love, które odebrałam w sobotę, a dostałam od męża w prezencie na walentynki. Takie przepiękne pudełko. I już otwieramy. Naklejeczka wstążeczką było przewiązane. Już otwieramy i pokazujemy. Zaczynam od soli. Pharmacare with Plants, sól do kąpieli stóp. Mięta i mentol. Ogranicza potliwość. Odświeżająca. Mięta zawdzięcza swoją nazwę nimfie Mint w mitologii greckiej. Soli jest 560 gram. Już w momencie pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Takie granulki. Bardzo też fajne jest jako inhalację sobie zrobić. Też można. Wypróbuję pewno dzisiaj. Drugi produkt to mamy serum do ust Regenerum. Już wypróbowane było. Bardzo przyjemne. Nadaje się do suchych ust. Pojemność to jest 7 gram. Cena normalna 20 zł. A soli cena jest normalna, już Wam mówię, 22,90. Następnie mamy serum Skin Harmony Face Boom. Rozpieszczające serum olejkowe do twarzy. Cena 34,99, 15 ml. Koi zmysły, regeneruje, wygładza, odżywia, zmniejsza reaktywność skóry. Zawiera senso składniki ze świata roślin, które poprzez holistyczną pielęgnację wpłyną na poprawę Twojego nastroju i wydobędą naturalne piękno. Posiada aksamitną olejkową formułę i obłędnie pachnie. No faktycznie bardzo ładnie pachnie migdałami słodkimi. Z tym, że pierwszy raz nałożyłam to takie troszeczkę, bo to dla mnie za tłuste. Tam się nakłada od jednej do dwóch pompeczek, ale jeszcze raz spróbuję.
Można mieszać z kremem. Przed kremem nakładać po kremie. Taka jest pompeczka. Jeszcze raz spróbuję. Następny produkt to jest Artiscu Serum Multifunkcyjna Kuracja od Jagi Hupału. Cena 28,99, 100 ml. Multifunkcyjna kuracja do włosów bez spłukiwania. Dzięki połączeniu 10 składników aktywnych długotrwale nawilża, regeneruje i wzmacnia włosy od nasady aż po same końce. Dzięki serum włosy są wygładzone i mniej skłonne do puszczenia się, poprawia wygląd włosów. Jest zauważalna już po pierwszym użyciu. Poprawa. W formie mleczka z pompeczką. Na pewno wypróbuję, jeszcze nie próbowałam. Następny produkt to są maseczki od firmy Perfecta. Jedna na pewno pójdzie do rozdania, nie wiem jeszcze która. Jest Relaxing Jamaica. Cena to 14,90. Jamajki 20 ml. To są maseczki w płachcie. Intensywne działanie nawilżające i regenerujące ma. Dokładnie przyleganie materiału do twarzy tworzy na skórze warstwę ochronną, dzięki czemu składniki szybko i równomiernie wnikają przez oraz efektywnie działają. Rekomendowana do całorocznej pielęgnacji każdego typu cery, niezależnie od wieku, szczególnie do suchej i bardzo suchej. Czyli podejrzewam, że ta pójdzie do rozdania. Bo ja nie mam cery suchej ani bardzo suchej, ja mam cerę mieszaną. A druga maseczka jest Crazy Mango. Intensywnie wygładzanie i rozświetlanie z kwasami AHA. Tą chyba sobie zostawię. Wypróbuję. Cena jest 11,90, też 20 ml. Maska o bardzo intensywnym działaniu, nawilżającym efektem Hate Glow. Dokładnie przyleganie materiału do twarzy tworzy na skórze warstwę ochronną, dzięki czemu składniki szybko i równomiernie wnikają oraz efektywnie działają. Rekomendowana do całorocznej pielęgnacji do cery suchej i bardzo suchej, niezależnie od wieku. Ale tą akurat wypróbuję z ciekawości.
Następnie mamy z Orientany krem w formie żelu, hydrokuracja z kurkumą akurat dostałam, albo jeszcze dostępny, już Wam mówię, z szafranem oraz peeling do twarzy indyjski. Już Wam pokazuję. Takie były jeszcze dostępne. Cena to jest z kurkumą 36 zł, czyli za 30 gram. Delikatny ma taki zapach. Jest przyjemny do nakładania. Dużo się tego nie nakłada. Już próbowałam. Jestem zadowolona. Następny jest Hydroland arganowe. Do ciała i do twarzy. Można też na włosy psiukać. Ja akurat dostałam kokos. Przyjemny zapach. 100 ml. Zaraz Wam powiem cenę. Cena to jest 18,99. Było jeszcze z bergamotką, z kwiatką rumianku, z liści szałwi, kwiat pomarańczy i kwiatu lawendy. Już Wam mówię co. Naturalna woda kokosowa polecana jest do każdego rodzaju skóry, w szczególności wrażliwej, suchej i problematycznej. Intensywnie odżywia i wspomaga naturalną regenerację skóry. Skutecznie tonizuje i faktycznie tonizuje bardzo ładnie. I przyjemny, słodki zapach. Następnie mamy maskarę z odżywką. Maskara HD Pro Lash Brow czarna, 39 zł za 10 ml. Multifunkcyjny tłuszcz z odżywką stymulujący wzrost rzęs. Pogrubia i wydłuża rzęsy, nie rozmazuje się, nie kruszy. Intensywnie czarny nada spojrzeniu głębi. Tusz nie tylko maluje, ale także pielęgnuje, nawilża i regeneruje rzęsy. Wzmocnione od wewnątrz, włoski rosną szybciej, są mniej podatne na uszkodzenie i wypadanie. Maskary jeszcze nie próbowałam. Następnie mam od Sylveco z pompeczką krem pod oczy ze świetlikiem.
30 ml, cena to jest 46 zł. Naturalny, łagodzący krem pod oczy przeznaczony do codziennej pielęgnacji wrażliwej, delikatnej skóry wokół oczu. Ekstrakty, które się znalazły, to są z kory brzozy, chabru, bławatka oraz świetlika, które działają łagodząco i kojąco. Dzięki specjalnie dobranej bezzapachowej formule krem poprawia strukturę skóry, przywracając jej właściwy poziom nawilżenia oraz sprężystość. Też już próbowałam, jest bardzo przyjemny. Następny produkt to jest Mia. Kremowy żel myjący, łagodny, dający ukojenie. 100 ml, cena to 44,90. Żel myjący do twarzy i okolic oczu. Kremowa, aksamitna konsystencja delikatnie i skutecznie oczyszcza skórę z zanieczyszczeń, nadmiaru sebum, pozostałości makijażu, nawilża, pielęgnuje bez uczucia ściągnięcia. Nisko pieniąca się formuła nie narusza naturalnego pH oraz bariery hydrolipidowej i nie wysusza skóry. I faktycznie jest bardzo łagodne. Też jestem z tego z niej zadowolona. Maskara prawdopodobnie pójdzie do rozdania i ta maseczka, co Wam wcześniej pokazywałam. I ostatnia rzecz to jest płukanka octowa 300 ml. Jeszcze płukanki nie próbowałam. Jutro będę wypróbowywać, w późniejszym terminie dam Wam znać. Nadająca blask i domykająca łuski włosa. Płukanka kosztuje 24,99. Rozwiązanie dla szorstkich, matowych włosów. Dzięki niej osiągniesz efekt idealnej gładkości i blasku. Zawarte w formule octowo-owocowe pomogą zamknąć we włosie nawilżenie, domykając jej łuskę, zmiękczając go i wygładzając. Formuła ogranicza puszczenie i elektryzowanie się włosów. No i tu mamy bardzo fajne odkręcanie. Nawet jedną ręką można odkręcać. Daje radę. Jak wypróbuję, dam Wam znać. Tu jest moja dzisiejsza kolacja, dwie mandarynki i grejpfrucik. Herbatkę sobie pójdę niedługo zrobię. No i zakupiłam sobie wczoraj szczotkę do tego prezentu na walentynki z Oliwii Garden. Bardzo fajnie się nią włosy czesze. I tu jeszcze jest taki cypelek do rozdzielania włosów, do robienia przedziałku.
To jest szczotka z dodatkiem włosia z dzika. Szczotka kosztowała niecałe 80 zł. I to by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie, za nowe subskrypcje, za bardzo miłe komentarze. Miłego wieczorku Wam życzymy i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I prosimy o lajki. Jak tylko będzie 1300 subskrypcji, to na pewno zrobię rozdanie. Także mam już w pudełku innym z Pure Beauty włożone kosmetyki do rozdania. Jeszcze tam na bieżąco coś będę dokładać. A co będzie w rozdaniu, to Wam więcej pokażę w najbliższym filmiku za parę dni. Zostawcie ślad po sobie, subskrypcję, lajka, miły komentarz. Buziaczki, pa pa!